Dlaczego, dlaczego porażka, dlaczego trzy zero?
Mm, na pewno dlatego, że różnica, poziom sportowy przemawia na pewno na stronę Rzeszowa w jakimś stopniu i w momencie, kiedy my nie realizujemy swoich założeń taktycznych, swoich, swojego, nie prezentujemy swojego poziomu sportowego w stu procentach takiego, jak potrafimy grać, no to nie jesteśmy w stanie utrzymać, utrzymać rywalizacji na, na równym poziomie, bo to pokazał też ten mecz, że tak naprawdę były momenty gry, gdzie graliśmy jak równy z równym. Niestety nie potrafiliśmy tego utrzymać przez cały przebieg spotkania i to się, to spowodowało, że mecz się skończył zero trzy.
No właśnie, jakieś takie błędy w kontekście tej analizy, które sobie, którą sobie zrobiliście przed meczami, wystąpiły? W sensie było, miał być kładziony, kładzony nacisk na, na jakieś konkretne elementy i jednak tak nie było?
Mm, jeśli chodzi o to, to realizowaliśmy nasze założenia taktyczne przyzwoicie, jak na, na nasz zespół.
Ale niedobrze.
Nie, nie, bardziej bym powiedział, że tutaj zabrakło momentami naszej gry, jak to powiedział jeden, jedna osoba od nas ze sztabu, że bardzo pięknie zdobywaliśmy punkty, ale bardzo głupio je traciliśmy. I trochę tak to było, że tak naprawdę mm, zabrakło, zabrakło naszej gry, zabrakło e, skuteczności i płynności gry w momencie, kiedy mieliśmy piłkę po swojej stronie, szczególnie po przyjęciu zagrywki. Tam e, gdzieś, gdzieś uciekała nam e, nasza jakość gry. Tam traciliśmy punkty, które później próbowaliśmy odrobić e, w kontrataku. E, a tak naprawdę większość założeń taktycznych dotyczy zawsze gry blok obrona i kontrataku. I tutaj jednak mieliśmy serię punktów, gdzie, gdzie doganialiśmy Rzeszów, co udowadnia, że, że, nasz, że nasze założenia taktyczne były realizowane całkiem dobrze. Ja jestem z tego akurat zadowolony. Bardziej jestem zawiedziony naszą postawą stricte naszej gry siatkarskiej, naszego poziomu siatkówki. Tutaj, tutaj są bardzo duże rezerwy do utrzymania naszego poziomu gry.
Jeśli chodzi o zespół przyjezdny, zaskoczyli was jakimś elementem?
Mm, nie, myślę, że wszystko, co, co Rzeszów prezentuje... Okej, może zaskoczyli nas wyjściowym ustawieniem, z tego względu, że, że mają tak naprawdę czternaście równych siatkarek i, i mogą sobie pozwolić na, na duże rotacje w składzie, które nie wpływają na poziom sportowy aż tak znacząco. Natomiast na pewno, na pewno gdzieś tam przewidywaliśmy, że, że wyjdą w trochę innym ustawieniu, natomiast nie miało to aż tak dużego wpływu na grę. Bym powiedział nawet, że mogło nam trochę ułatwić tą, tą rywalizację. Natomiast, natomiast na pewno największym naszym tutaj przeciwnikiem ze strony Rzeszowa to była ich zagrywka. Zmienność tej zagrywki, agresja na zagrywce i tutaj gdzieś to później się pośrednio przekładało na to, że, że nie zdobywaliśmy punktu po własnym, po własnym przyjęciu, a to powodowało, że samo odrabianie później w breakpoincie było niewystarczające.
Był to wasz drugi mecz w, w tych rozgrywkach, pierwszy w Warszawie wygrany z, z Wisłą. Tak jakby ta wygrana pozwoliła wam też pozytywnie spojrzeć w, w ten sezon, czy Pokazała, że okej, jesteśmy na początku, wygrywamy, ale trzeba dalej, dalej sobie pracować, bo ten dzisiejszy mecz pokazał, że jednak tej pracy trochę jeszcze trzeba włożyć.
Mm, tak, jesteśmy takim zespołem, który, który z założenia przed sezonem miał na celu bardzo ciężką pracę i zrobienie kroku do przodu, tak naprawdę warunkiem koniecznym do tego, żebyśmy w tej lidze prezentowali się przyzwoicie. Będziemy się prezentować przyzwoicie wtedy, kiedy przy założeniu, że zrobimy krok do przodu siatkarsko jako zespół, indywidualnie jako, jako zawodniczki. I żeby to zrobić, trzeba na każdym treningu przy, wchodzić w każdy trening z postawą zaangażowania, z postawą chęci do rozwoju. I tutaj na pewno mamy duże rezerwy, bo, bo na pewno bardzo ciężko jest utrzymać z dnia na dzień w takiej szarości dnia codziennego codziennie nastawienie i motywację do takiej ciężkiej pracy i do, do sięgania dalej, do rozwijania się. Wiadomo, że rozwój to nie jest coś, co, co się zmienia z dnia na dzień. To jest żmudna, ciężka, monotonna praca i, i czasami po prostu brakuje nam jako zespołowi utrzymania tego nastawienia i tego takiego podejścia do tej pracy z treningu na trening. A jak tego nie będziemy robili z treningu na trening, to te postępy nie będą takie, jakich oczekujemy.
Z grubej rury pytanie. Moja ocena dzisiejszego meczu.
Najlepszy.
Takie mało konkretne, ale okej. No cóż, przegrana trzy zero. No na pewno liczyłyśmy na coś innego. Na pewno liczyłyśmy na to, że zdobędziemy tutaj punkty. Nie udało się. Wydaje mi się, że fajnie zaczęłyśmy ten mecz i był bardzo wyrównany, no ale gdzieś to później, nie wiem, może jakaś dekoncentracja, coś przestałyśmy trochę przyjmować i odrzuciły nas od siatki, no to spowodowało, że atak, atak był nam, no, było nam gorzej skończyć. No trudno, trzeba by uznać wyższość przeciwniczek, także gratulacje dla Rzeszowa.
Teoretycznie na papierze to one są mocniejszym zespołem niż wy. W jaki sposób przygotowywałyście się do tego pojedynku?
No tak jak pan mówi, no na papierze to jest tutaj kandydat na medal, także to każdy sobie zdaje sprawę i każdy o tym mówi głośno. I one na pewno mają taki cel, także... Ale my podchodzimy do meczu jak do każdego innego. Czy to grałyśmy w zeszłym tygodniu z Wisłą Warszawa, czy teraz z Rzeszowem, przygotowujemy się normalnie. Taktyka przygotowywana jest przez sztab, przygotowujemy się taktycznie i, i wydaje mi się, że wszystko byliśmy bardzo dobrze przygotowane taktycznie. No, na, na, dla nas takie mecze to jest wielka, wielka lekcja, z której musimy wyciągnąć wnioski. I tyle.
Ale lekcja, bo gramy z lepszymi, czy lekcja, bo trenerem drużyny przeciwnej jest były selekcjoner reprezentacji Polski?
Szczerze to jakby dla nas na boisku to wiadomo, no to jest Stefan Antiga, to jest wielki szacunek dla tego siatkarza, ale no to nie jest dla nas jakby na boisku ważne, kto stoi nam jako na ławce trenerskiej. My na to nie patrzymy. To jest na pewno dosyć duża reklama dla Rzeszowa, że tam jest Stefan Antiga, okej, wszyscy mówią ekipa Stefana, zgadza się, ale u nas jest Wojciech Kurczyński i podchodzimy do tego tak zwyczajnie, normalnie. Dla nas, dla mnie to osobiście i myślę, że dla całej drużyny to nie był jest jakaś dodatkowa presja czy, czy coś w tym stylu.
Okej, po tym ostatnim meczu była duża euforia, czy raczej takie zejście na ziemię, żeby przygotować się do tego pojedynku z Rzeszowem?
Yy, powiem tak, fajnie zaczęłyśmy ten sezon. Cieszę się, że y, trzy punkty, bo mogło to się skończyć podzieleniem punktów w Warszawie, czego nie chciałyśmy, bo fajnie zgarnąć w takich meczach pełną pulę punktów, która jest y, ważna w tabeli. E, I tak jak mówię, no już wcześniej wspomniałam, po prostu przygotowujemy się do kolejnego meczu. Teraz też ochłoniemy, e, dzień wolny i jest kolejny przeciwnik przed nami i przygotowujemy się do kolejnego meczu i tak samo podejdziemy jak do Wisły, tak do Rzeszowa i za tydzień gramy z Policami.